Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoję opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, za wrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyznę łono. Tymczasem przenoś moję duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą miedzą zieloną, na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Jest dzień piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Godzina, w ogóle przemieściliśmy się w, w czasie i przestrzeni. Jesteśmy godzinę do przodu. Tak więc będziemy dzisiaj spali troszeczkę krócej. Jesteśmy w ogóle na Litwie. Tam półtorej godzinki temu przekroczyliśmy gra-, granicę. Jesteśmy w Kłajpedzie na razie. Miejsce docelowe będzie pokazane później. W każdym razie na razie zaparkowaliśmy furę. Tu jest nasz parking, tam przy jakiejś tam restauracji. Proszę bardzo. A później ruszamy dalej i zobaczymy, co to nam pokaże to państwo. W ogóle jest bardzo czysto. Bardzo mało ludzi. W ogóle kurde blade, żeśmy jechali, to żeśmy się zastanawiali, czy czasem Litwinów gdzieś nie, nie wy-, wywiało pod Grunwald, no ale okazało się, że nie. Tak więc spoko. No zaczynamy. Zaczynamy trzydniowy pobyt na Litwie. Nie no, cztero. Bo w niedzielę wracamy, czwartek, piątek, sobota, cz-, cztery, cztery dni. W planach jest oddanie trzystu trzech strzałów w ciągu dwóch dni, tak więc będzie, będzie co strzelać. No dobra, na razie muszę oszczędzać kartę. Baterię to tak nie, nie, nie specjalnie, bo mam ładowarkę. Hmm. Proszę bardzo. Flaga litewska, tak więc spoko. Tutaj A M G. Fajna fura. No dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Jaki, jakiś Jonas Vil-, Vileisis. Kowno, o, burmistrz. Burmistrz Kowna w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Proszę bardzo. Dystyngowany pan. A tak wygląda w ogóle deptak. Tam są strzelcy. Tutaj jest jakieś tam centrum. Muzeum. Kurde, czekajcie. Tutaj jakaś szkoła. Hmm. Tam jest tak daleko, daleko, daleko. To jest, kurde, ze trzy kilometry marszu. Nie no, no może nie aż tak, ale ze, ze dwa to jak nic. W ogóle dzisiaj jest jakieś święto, dlatego nie wszystkie sklepy są pootwierane. Restauracje są, ale takie coś na przykład nie jest. Tak więc okej, kurde. Tu jest jakieś gimnazjum sto, stulecie, o, ten, żeby nie było lipy. sześć kilometrów na godzinę można się przemieszczać. Kurde, czekajcie, bo mi gdzieś pójdą. Drogeria? Cholera. No dobra. To jest tak tylko wstępnie uruchomione. W ogóle tutaj są tro-, trolejbusy. Gdzie u nas są tylko właściwie w paru miastach. Nie wiadomo, co będzie dalej, ale zobaczymy. Dzisiaj jesteśmy w Kownie, jutro jesteśmy przy... O, jedzie właśnie. Jutro jesteśmy przewidziani do Wilna.
Hmm? Cholera, bo mi gdzieś poszli. Są, no to dobra. No dobra, a tak wygląda uliczka z boku. Hmm? Elegancko. A to jestem ja. Dobra. W ogóle jest bardzo czysto. Jest bardzo ma- mało śmietników, kurczę. Tak więc jak się ma taką butelkę, to jest przerąb- przerąbane, bo nie wiadomo ten, gdzie wyrzucić, kurczę. Są i Chińczycy. Tutaj a pa papierosy elektroniczne, takie tam. O, szisze. Coś dla Kamila. No i tak to właśnie jest, kurde. No dobra, ale to jest tak tylko początek, bo muszę zachować kartę na coś większego. Okej. Kowno. Jesteśmy przy jakiejś galerii. Tutaj jest jakiś różowy słonik. Proszę bardzo. Tutaj jest, no coś jest napisane w każdym razie. O. Galeria.
It was called after four, but it's not four.
Okej.
I will
Tak się wchodzi. Tutaj jest takie coś. Tak się wchodzi. Dobra. Jakieś fajne w ogóle zdjęcia. Proszę bardzo. Stare z nowymi. Fajnie, fajnie to nawet zrobili. Powiem szczerze, że no kurde, ma to sens. Elegancko. Dobra, a tak się wchodzi. To my byliśmy tam, tam jest nasza fura. Proszę bardzo. Tak się wchodzi, to jest takie coś. To był chyba jakiś Żyd, kurde. Ta. No, okej. No dobra, zobaczymy, co jest tam dalej. Tu jest takie coś. Ze szkła. Kurde, akurat mam słońce. Tak więc nie będzie to za bardzo widać, ale no nie, nie niestety. Hmm? Kurde, fajne nie, no, zrobili taką ga, galerię. M, m, murale właściwie. Nie? Tu jest jeszcze takie coś. Kurde. Nawet całkiem spoko, kurczę. Ma to sens. O, tutaj jest lepsze ujęcie. Tu jest lepsze ujęcie. Hmm? Dziewczyny chyba były, były na koncercie Rolling Stones, przynajmniej ta po lewo. No i tak to mniej więcej wygląda. Chyba twórczyni albo odtwórczyni. Ta, a tak to robili. O, to spoko. Tutaj to, tutaj tamto, siamto, wamto. Elegancko. No dobra. O.
Ta była. Albo ma ko, ko, koszulkę z Rolling Stones. Spoko. No dobra. No dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. Proszę bardzo. Najsłynniejszy różowy słoń w Kownie. Na świecie. Tak to już jest. Nie ma lekko. Tak więc
Taki obdrapany na brzuchu, daj tam spokój.
nie szkodzi, taki ma być. Taki ma być.
Co to za fuszerka jest?
Fuszerka. O, tak ma być. To jest no, Long Living Four Year School. Proszę bardzo. Figurki różnych rzeczy. Ekstra. U nas, u nas, o, to u nas, u nas to, to by wzięli tak i by było pozamiatane. A tutaj nie. Tutaj, tutaj, tutaj sobie jest i już jest ok. Idziemy dalej. Jesteśmy na zamku w Kownie. Proszę bardzo, udało się dojść. Tam jest jakiś rycze, rycerz, może tam się uda dojść. Hmm, tak to wygląda z zewnątrz. Kurde, nawet fajnie to wygląda. Tam mijaliśmy jakąś kurię i w ogóle. O, Interreg Polska. Litwa Polska, fajnie. Elegancko. O, tamta w zielonym już ja ją kiedyś gdzieś widziałem, tamtą w zielonym. Proszę bardzo, tutaj... O, tutaj robocik sobie ten, ze, ze ściska dru. Robocik sobie wykonuje swoją pracę, może tak, o, właśnie. Kurde, elegancko. O, proszę bardzo. Dlatego Krzychu nie ma nigdzie zdjęć. <laughs> W porządku. Może nam się uda tam, tam wejść i zobaczymy, jak tam jest. Takich murali, co tam jest, to jest tutaj w miarę tak spoko. Kurde blady, dużo jest. O, proszę bardzo. Ja zaraz sobie zrobię. Krzychu, stań, stań trochę przodem. O, okej. <laughs> Udało się. Udało się. No, Krzychu w końcu przodem, a nie tyłem. To to nie wiem, co to jest. Może jest gdzieś, o, ten. Może jest gdzieś coś napisane, ale nie wolno wchodzić. Tak więc spoko. Elegancko. Zameczek, restauracyjki. Tylko że kurde, pamiątek na, na razie nie ma. Może gdzieś tam będą te pa pamiątki, to się zrobi. A tam już jest nowoczesne Kowno. Tam jest jakiś pomnik w ogóle rycerza. Spoko. Elegancko. Dobra, ja muszę oszczędzać kartę, kurde, bo mam tylko jedną. Te, teraz się dopiero skapnąłem, że mam tylko je, jedną kartę, a przecież jeszcze zawody są. Tam jest rycerz, no z, Gru, z, z Grunwaldu wraca, jak nic, udało mu się przeżyć.
<laughs>
A co, tu jest dobre z rycerzem z Grunwaldu?
No pewnie. No i co, tutaj jest Niemen? Czy Niemen jest po, po, drugiej, po drugiej stronie? Tam, a. A, dobra. Okej.
Masz już lekcję geografii?
To tutaj jest Widia, a tam jest Niemen.
Tak, a tam się łączą.
A tam, a tam się łączą.
Tak.
Okej. No dobra, a teraz Krzychu też stań do tego rycerza. No bo zobacz, tutaj jest wszystko i pamiątki i ten, a trafiliśmy akurat na, na święto i muzeum jest niestety zamknięte. U nas jak jest muzeum, jak jest święto, no może nie akurat ta, ta, takie co jest u nas w Polsce, ale ten, muzea są przeważnie otwarte, kurde, no ale trudno, jest jak jest. Jest jak jest. No dobra, tutaj jeszcze jest raz. Okej. Ujęcie. A tam już jest ten, e, Niemen. Nie, nie mówimy, że Czesław, ale przynajmniej ten Niemen z Elizy Orzeszkowej.
To nie tam, Niemen jest tam.
No ja wiem, no, no ale ten się, się, się łączy i płynie wszy, wszystko tam, nie? No, okej.
Ciekawe, ile tam kosztują mieszkanka.
Mhm.
Okay.
Prawie jak fork.
Tego może nie będzie w tym ujęciu, bo ten, bo jest yy, słabiutki wiaterek dzisiaj, proszę bardzo, ale to nie o to chodzi. Ale do tej pory jak byliśmy, to wszędzie są jakieś flagi litewskie, tam e, rycerskie, e, sztandar, znaczy flaga Litwy, jeszcze, jeszcze czy, czy, czy tam jakaś flaga, ale generalnie wszędzie, przynajmniej, no, no mówię, no w tym, tej części Kowna, ten co, co byliśmy. Jest to bardzo popularne, a u nas? A, brak słów. Proszę bardzo, sobie wychodzisz, tutaj jest placyk zabaw dla dzieci, tutaj jest droga rowerowa, tutaj jest jakieś boisko, bieżnia, tam jakaś siłka, teren do golfa, już. I trenujemy sport. O, o, no to, to już była ten, ten końcówka i to było dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs>
Nie jestem skromny, to było dziewiąte.
Okej. Okej.
Pana to szyszka.
To co, zdjęcie z la... A, myślałem, że to lód. <laughs> Ale to szyszka. Okej.
Nie wiem, co to jest, bo nie rozumiem.
Okej. O, proszę bardzo, jak sobie jeżdżą. I cyk. Tutaj są jakieś linki. Kurde. Kowno. Litwa. I można.
Jestem w szoku, jak ja się pod...
Santakos Glossis, Glosnis.
I tutaj moja znajomość języka litewskiego się kończy.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o wytłumaczenie, co to jest. Hm? No nic, ale w każdym razie tak to wygląda. Znajomy, znajomy widok, co, co ci przypomina ten? <laughs> I tak to jest. Ok, a tam jest łącznik dwóch rzek. Tam jest Niemen. Tutaj jest, no jakaś tam rzeka jest w każdym razie.
Ile jest?
I tyle. Tak więc Eliza Orzeszkowa się kłania nad, nad Niemnem. Czesław Niemen.
O, boisko.
I w ogóle. Co?
Boisko do siatkówki.
A, albo badmintona. Nie no, za, za duże.
Wiedziałem, żeby mi kasę brać.
Hmm? A wziąłeś piłę?
Nie.
A. W każdym razie mają je...
Ale chyba zacznę wozić w aucie.
No wreszcie. W każdym razie mają jeszcze dwa boiska do siatki. Nie wiedzieć czemu ma... jest święto, a nikt nie uprawia sportu. Prawie. Nikt. Nikt właściwie. I tak to, i tak to wygląda.
Musimy tam na koniec iść?
Tak.
Ale tam słońca dużo.
Takie życie, Krzychu.
Ale tu by się taka ławeczka w cieniu przydała, ale bym na was poczekał.
Ale jest trawka w cieniu.
O, trawka jest.
A są kleszcze?
Też.
O, na drzewie sobie mogę usiąść.
Możesz sobie usiąść, Krzychu, na, na drzewie. Tylko nie wchodź. I nie spadnij.
Ja tu poczekam nawet.
No dobra. Ja idę. Krzychu odpoczywa w cieniu. Zostaliśmy z Olgą. Sami bez taty. Tutaj jest Niemen. Tutaj jest jakaś inna rzeka, która się łączy w tym miejscu. A, no właśnie, no. <laughs> A, okej, dzięki.
Która odnoga? To jest willa, a to jest Niemen. Niemen.
Okej. Albo Czesa. <laughs> I później już płynie dalej Eliza Orzeszkowa ze swoimi opisami. Płyń, Eliza, płyń. Płyń. <laughs> Okej. No dobra. Ruszamy dalej. Jesteśmy na, idziemy do zamku na wyspie w Trokach, proszę bardzo. Tak wygląda okolica. Tak więc pływają sobie jak szaleni w jedną, drugą, piątą, dziesiątą stronę. Ludzi jest po prostu tutaj w chuj. W chuj, po prostu kurwa samochodów. Tutaj jest cała Litwa i, i, i Estonia. Dlatego nie mieliśmy gdzie stanąć. Musieliśmy stanąć yy, W, w obwodzie ka ka kaliningradzkim i przyszliśmy tutaj na pieszo. Nie no, żartuję oczywiście. No ale proszę mi wierzyć, można sobie zobaczyć na mapę, że jezioro jest olbrzymie. Proszę bardzo, skoro promy sobie pływają, no to wyobraźcie sobie, co się tutaj dzieje. Tu jest po prostu Armagedon dzisiaj. Armagedon. O, tutaj jest, są yy, ryby słodkowodne. Ale słodka.
Maria, strzelanie z łuku.
Krzychu! Krzychu! Hono, hono! Idziemy po nasze sprzęty? Za szybko, chłopie, za szybko, wolniej. Krzychu, idziemy po nasze sprzęty?
Chłopaki ledwo czekają.
Kurde. No właśnie, kurde, jakby człowiek wiedział, to by wziął swoje sprzęty i to my staniemy obok pań, panów.
Mogliśmy wziąć...
Mogliśmy wziąć, no.
Tak, na pewno możecie wziąć łuki.
O, miód i w ogóle, oni mogą strzelać, a my? My też możemy. No dobra, w każdym razie, o, tu jest napis, nawet się świeci tutaj. No.
Strzały elektroniczne.
Tak więc spoko, będą pamiątki, Krzychu mi obiecał i w ogóle. No dobra, później pokażę zamek i będzie ok.
Gdzie nie mamy pieniędzy?
Ok.
Musicie, musicie znaleźć butik, w którym kartę można kupić.
O kurde. Pewnie, pewnie nie, nie coś się trafi. O, proszę bardzo. Tak wygląda okolica. Przebrnęliśmy przez dział pamiątkowy. Tak to wygląda. Proszę mi wierzyć, że samochodów jest kurwa tyle, że po prostu w głowie się nie mieści. A tutaj sobie pływają. Po jednej, po drugiej stronie, kurwa. W jedno, w lewo, w prawo, kurwa mać. Nie idzie się odnaleźć. I tak to właśnie wygląda. Tylko ciekawe, czemu jest flaga. <clears throat> No cóż. Nie, nie litewska może tak, albo i, i litewska, ale no coś tu jest nie tak generalnie. Dobra.
Masz ambicje, ale kurwa nie umiem strzelać.
Okej. Spoko, zobaczymy, co będzie dalej. Gdzie idzie? Dobra, tu jest karoca. Proszę bardzo, jesteśmy w środku zamku. Tu jest sala figur, figurek. I to bardzo ładnych. Krzychu już zwiedził. <laughs> Krzychu już zwiedził. Tak więc jest ok. Hmm? Generalnie nie wiemy, co one mają przedstawiać, bo nie ma nic napisane, ale, ale jest. Proszę bardzo. Tutaj by trzeba było z Olgą pogadać, ale to tam z Bogiem. O, jest P L. Ceramika. A, cer, cena, cer, po prostu figurki ceramiczne. Dobra. Idziemy dalej.
O, tutaj nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Tutaj szkło. O, tutaj też jakieś fajne rzeczy. O. Tutaj zdjęcie z trzema kurami. Abracadabra. O cholera, poszedł już tak szybko?
Jest to trochę świata z
<laughs>
A to było trzy, cztery robione?
O, proszę bardzo.
Nie, nie zrobiłem.
Zrobiłeś go.
Jeden z najstarszych materiałów używanych do wyrobów jubilerskich to kość słono, słoniowa.
No, to z szefami.
Proszę bardzo. Wy, o.
Z szachami to nie, szukaj łuku.
Proszę. A, łuk to będzie w, zbro, w zbrojowni. Ale mamy nóż, rękawiczki, o, pałeczki. Podoba nam się. Ale on marudzi, Jezus. Maruda. Hono, hono. Okej. Dobra, teraz idziemy na zewnątrz, zobaczymy. Gdzie jest nasz Krzychu? Jest Krzychu. Gdzie idziemy?
Do klatki idziemy?
No pewnie. <clears throat> Bo, bo dyby już żeśmy mieli.
Gdyby już były, do klatki wesołane. O, jaki ładny.
Ale tutaj to już nie w kij dmuchał. Proszę bardzo. Fajne. Już wszystko?
Ja zobaczę.
Okej. No to jak już Krzychu zobaczył, to, to właściwie można powiedzieć, że zamek Czo- Czorsztyn. Hmm? Okej, okej. O, jestem. To nie brzuch, to obiad. No i co? A teraz nagle chciałeś fot fotkę.
Pokaż palcem. Pokaż palcem sklep.
O, proszę bardzo. Okay.
Bardziej.
Ciekawe, czy my byśmy takiego stuknęli tym naszym sprzętem. Okej. Zobaczymy, co jest dalej. O, coś dla Kamila. Proszę bardzo. Ale fajki. No i mamy plan tego zamku. Proszę bardzo. My jesteśmy na razie w tej, w tej, w tej części.
No dobra. Okay. Proszę bardzo, ile lekarz aż kości zbielały. Okej. Nie jem i nie będę jadł. Wypuśćcie mnie. Wypuśćcie mnie, to znaczy jeden.
Tylko pokaż twarz, bo masz w cieniu.
<laughs>
Cień ma to.
Wypuśćcie mnie, to znaczy jeden. Okej. Ale obraz. Zamek. Elegancko. Spoko. Jesteśmy w zbrojowni. Na razie łuków nie ma, ale też jest zajebiście. Oj, chyba to nie jest zbrojownia. Okej. Zobaczymy tutaj. A, tam jakieś porcelany, to, to. O. A też jakieś tam dziwne rzeczy. Okej. Tutaj jest takie coś. A, to zostało odbudowane. A, nie dziwię się po tylu wiekach i się ciągle nawalali o te zamki, no to kurde. To muszą, muszą to odbudowywać. Spoko. Spoko. Okej. Czyli, że jeżeli chodzi o zbrojownię, to to by było na tyle? Hmm. Hmm. No trudno. Może innym razem. Może innym razem. Okej. Tak wygląda mniej więcej druga część. O, tutaj jest zamek. Cholera. Robiliśmy rundkę wokół zamku. O, tam flaga litewska jakaś tam, starsza. No i proszę bardzo, tak to, to wszystko wygląda. I tak jest w ogóle na całym tym je, jeziorze. Szaleństwo Majki Maj, można by rzec. Szaleństwo Majki Maj. O, tam się tutaj zamotali, chcieli... No, ale nie poszło. Tutaj też przechył. Elegancko. Zajebiście jest. Zajebiście jest. Dobra, o kurwa.
Okej. W ogóle wstrzeliliśmy się w pogodę, jest tak około trzydziestu stopni. Dla, dla mnie to jest idealnie. Dla Olgi w sumie też. Krzychu tak troszeczkę marudzi, ale pomarudzi i prze, przestanie. Ale generalnie jest ok. Tam byliśmy wszędzie, cały zamek. Oprócz tej baszty, bo tam nie ma wstępu. Może coś robią. Na sto procent coś robią, tak więc spoko. Będziesz na YouTubie, baby. No dobra, zamek to zamek i tyle. Tamta też będzie.